Nokian zLine S U V to opona letnia klasy premium. Model sprawdzi się w autach typu S U V i samochodach cztery na cztery. Opony Nokian powstają przy pomocy innowacyjnych technologii. Nokian to największy producent opon w Finlandii. Jeżeli szukasz trwałych opon gwarantujących przedłużoną eksploatację, ten model jest dla Ciebie. Nokian zLine S U V to odporność na uszkodzenia mechaniczne i otarcia. W oponie zastosowano asymetryczny bieżnik. Zapewnia on efektywne odprowadzanie wody i błota. Zoptymalizowana rzeźba bieżnika gwarantuje odporność na zjawisko aquaplaningu. Dzięki temu poprawia się bezpieczeństwo. Nokian zLine S U V to wysokie osiągi, komfort i dobra przyczepność w każdych warunkach. Nokian to wysoka jakość gwarantowana przez niemal sto dwadzieścia lat historii fińskiej firmy.